No, ostatnie nieco jak parę tysięcy zdrowia. Mój kanał nie umarł. Mój kanał leżał nieprzytomny. O kur... Nie, połowa z tego expa mi nie jest potrzebna. Ale dobra, i tak zbieram. Większość tego expa i tak mi na razie nie jest już potrzebna, bo wbiłem setny level, ale... A to powinno być tak, że część z tego levela, które wbijasz po setnym, czyli o ten exp, powinien ci się przekładać na rebirfa. Powinno tak być. Jak ja tu wszystkie itemy zostawię, ten w dupsku. Dosłownie. Mój w ogóle... Ty żyje to cały czas, co jest? Ho? O ty kuź... Gnoju jeden, jak ty wlazłeś tu? Co za złodziej? Cholerny darmozjad. Wracaj tu! Nie będę się z tobą kurwa bawił. Aha. Co za frajer. Okej. Po prostu to rozwalę i tyle, mam to w dupie. O G chata. O I. To chyba O G się czyta, nie wiem, w dupie to mam. No i uciekł, frajer. Nie żebym ja nie uciekał, ale... Złożył złote... A, założył złote plemię. Ale ja czytać nie umiem. Dobra, let's fucking go. Po co nie wiem. Jestem kurna głupi po prostu i nie wiem po co idę. To w teorii powinno mi odnawiać voodoo. A czy tak będzie? Chuj to wie. Ile to jest potrzebne? Ja... dwadzieścia cztery? Łeb ich boli, czy jeszcze rebirfa nawet robić nie mogę? Ja walę. Ten plecak w teorii powinien odnawiać mi voodoo. A czy tak będzie? Nie wiem. Dlatego cztery rebirfy robię, czyli w sumie dwa rebirfy i cztery punkty będę miał. To wezmę za punkty sobie Mistrz Zaklęć. Zostaję mistrzem zaklęć. A. Mistrzem w... A, źle to przeczytałem. Zostałem mistrzem w mistycznej sztuce voodoo. Dodatkowa regeneracja voodoo. Zajebiście. Ale jeszcze kupić tego nie mogę. Nie? Ta. O, cholera jasna. Hej. Kumplu. Masz. Pomogę ci wrócić na spawna szybciej.
I teraz właśnie nie wiem, czy to jest na pewno bezpieczne miejsce do robienia rebirfa. Jest jedno bezpieczne miejsce do robienia rebirfa, ale się w tym miejscu chyba najbezpieczniej można czuć. Dobra. Już niech mi będzie, ryzykuję ostatni raz, nie? Stawiam parę skrzynek, tylko tych mocnych i... No. Aha, żelaza mi na nie brakuje, no to cóż, muszę na biednego robić, nie? No ale ci tu jest wejście. Jak ja tą bazę porytą robiłem. A. Mhm. Kuźwa, wiedziałem, że ktoś był w tej bazie. Przecież nikt inny normalny by się nie wpierdzielał do tej bazy, tylko walone nuby. Bo co te walone nuby muszą tu robić? Kurna, jak zwykle widzą bazę, to muszą okraść tą bazę, muszą pieprzone nuby. Złodzieje to są te nuby. Bramę stawiam. Ona ma chyba mniej wytrzymałości. Ale to mam gdzieś. I okradł mi bazę. Przecież rozpieprzył całą wieżę, idiota. Rrrr. Ja nie mogę z tych nubów. Nuby w dupę kopane. I teraz muszę tu siedzieć z powrotem. Nie mam odpowiedniej ilości galaretki. No i nie, ej, nie idzie tego rozwalić. What the fuck? To powinno być niezniszczalne w teorii w takim razie, a nie jest. Takie dziwaczne to gówno. Wow. Czy mi spawna tu rozwalił? Nie, nie rozwalił mi spawna, zwierzątko tylko zabił. Żebym do Voida nie mógł od razu wejść. Lamus. No i widać, że tutaj noob był, bo wywalał wszystko, co się da, rozwalał wszystko przy okazji również. Jak znowu spotkam tutaj tego nooba, to ma przewalone.